Hej, siemano ludzie, Sebek z tej strony, witam was w kolejnym odcinku, a dzisiaj otworzę sobie nowy Blaster Box. W końcu się doczekałem. Zamówiłem sobie przez internet, zapłaciłem tam 31 zł. Gdybym wiedział, że tak trzeba będzie czekać, to bym sobie kupił normalnie. Tutaj jest napisane, że jest 5 saszetek, a z tego co widziałem jest po 8. Niby jakiś taki błąd, zobaczymy jak będzie u mnie. Plus 10 nowych limitek. Limitki wszędzie są takie same z tego co widziałem i jedna lista kontrolna. No, euro nas rozpieszcza, fajnie, fajnie, że takie coś wyszło. Dobra, otwieramy. O, coś ciężko, ale poszło. Limitki są fajne, bo już widziałem na filmikach u innych youtuberów. No i dobra, otwieramy. Lista kontrolna, to mnie akurat nie interesuje. Limitki fajnie zapakowane. To jest fajna sprawa. No i zobaczymy, ale z tego co widzę już jest grubo i tutaj jest 8 saszetek. Ale by były jaja, jakby było 5, ale bym się wkurzył. Normalnie poszedłbym zrobić awanturę. <laughs> Dobra, jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8. Ale dobra, najpierw sobie zobaczę limitki. Kurde, mogli dawać różne. No ale jest spoko. No, limitki są naprawdę świetne. <clears throat> Mamy limitkę pierwszą, drugą, może takie szybko przelecę, bo wiem, że pewnie już widzieliście. O, jest i między innymi też Wojciech Szczęsny. No, limitki w stanie idealnym, nie są jakieś uszkodzone, to jest super. Czekajcie, gdzieś tutaj sobie o, damy. Dobra, muszę się troszkę spieszyć, bo nie wiem, czy mi... O, <laughs> Khedira. Bo nie wiem, czy mi się karta pamięci starczy. A zresztą i tak pewnie większość z Was już ma te blaster boxy. I jeszcze tu, ale kurde, no fajne. Shiny. Dobra, limitki są tu. Otwieramy 8 saszetek. Przypominam, że nagrałem już kilka meczy na Euro 2016, ale jeszcze będę nagrywał. Także tych meczy trochę będzie. Zobaczymy, czy... O, piękny strzał! Cristiano Ronaldo. No to pięknie. Oczywiście tą kartę już mam, ale powędruje on do mnie do gabloty, więc ładnie. No i tu bazówki. Dobra, druga saszetka. Miller Buffon.
No to Blaster Boxik już jest naprawdę fajny. Zobaczymy, ile mi tutaj braków wpadnie. Brakuje mi jeszcze 22 karty. Nie liczę oczywiście limitek, bo limitek jest dużo. Top Joel z Islandii, Sigurdsson. Jego chyba nawet nie mam, coś mi się wydaje. I tu mamy bazóweczki. Kolejna, tutaj mamy Ronaldo. Ronaldo na saszetce i może Ronaldo będzie w środku. Ciekawe, czy mi wpadnie Ignaszewicz. Nie Ignaszewicz, tylko ten. O, już widzę tu kartę specjalną. Czy mi wpadnie Ibrahimowicz? On mnie strasznie lubi w tej edycji. I uwaga! A nie, bo tutaj jest Inventivenes, ale z Turcji. <laughs> A już powiem Wam szczerze, że myślałem, że to będzie Ibrahimowicz. Ale jeszcze trochę saszetek jest, więc jest szansa, że może jeszcze wpadnie. On mnie uwielbia. Dobra, streszczamy się, Sebek, bo nie ma czasu. O, tej karty nie kojarzę, Making History, więc może jej nawet nie mam. Dobra. 4 saszetki już za mną, jeszcze 4 zostały. Zobaczymy. O, Game Changer. I tutaj z Ukrainy jeszcze jedenastka. I tutaj bazówki. Dobra, 3 saszetki. No zdecydowanie najlepsze karty to jest ten Ronaldo i Inventivenes jak na razie. Balaj. Schar. O, pięknie. Top assist. Weiss, Milik i Shaqiri. Także spoko. I tutaj bazówki. Smiling. Dobra, dwie saszetki. O, mamy tutaj Błaszczykowskiego. O, widzę, że dzisiaj mi fokus nie szaleje. O, One to Watch. I z Irlandii logo. I bazówki. Ostatnia saszetka, moi kochani. Czy wpadnie Ibrahimowicz? <laughs> Nie, no raczej nie. Nie tutaj. Już mnie chyba nie lubi. I uwaga. O, pięknie! Top Joel, Cristiano Ronaldo. Ale jajka. No ładnie. I jeszcze mamy logo. I tutaj już same bazóweczki. Dobra, moi kochani, jak dla mnie Blaster Box był wypasiony. Trafiłem dwie świetne karty. Cristiano Ronaldo, Inventivenes i jeszcze Top Assist. No i tutaj jeszcze karty specjalne. Tu mam dwa razy logo, One to Watch, 11, Game Changer, Making History.
Passion and Pride, Top Jewel, Defensive Rock Ramos i Eleven z Chorwacji. Dobra, moi kochani, jeżeli filmik Wam się spodobał, to oczywiście zostawcie łapeczkę w górę. Ja Wam życzę miłego dnia, pozdrawiam Was serdecznie i polecam, bo naprawdę fajna sprawa. No i oczywiście przepiękne limitki, których nie mieliśmy wcześniej, a już je mamy. Trzymajcie się, pa pa!